Dzień dobry! Poruszmy pewien temat dzisiaj. Taki mały może, nie wiem, wy się wypowiecie, co myślicie. Ale zanim zacznę, oczywiście, jak zawsze muszę przedłużyć i przeciągnąć. To ukrywałem przed wami ostatnio tą bożą, piękną masterkę, że zrobię z nią odcinek, że objadę z nią dookoła Polskę. <laughs> Gówno. Przez pana w Kościerzynie, który jest nadgorliwszy od faszyzmu, nie da się jej zarejestrować, my nie mamy czasu, więc zostanie wymieniona na inne auto, bo sprzedającemu aż jest głupio. No właśnie, urodziny urodzinami i rzeczywistość jest tej samej przędzy, przędzy co i marzenia. Władysław Reymont. Dostałem milion złotych od chłopaków. Ale to już jest, moja menadżerka jest po prostu sztos. To taki łysy by mi się widział, nie? <laughs> No nie, nie, <laughs> wolę się najeść. No to taki łysy ja, tylko zamienili mi auto. No, święty spokój to może nie ja. No i do Majki też nie jestem podobny, <laughs> więc tak to wygląda. Mam bojowe zadanie w tym czasie, kiedy mam tyle pracy, bo od miłośnikowej dostałem... Ach. <laughs> Nie stać mnie na normalne, to dostałem takie Lamborghini. I już muszę chyba półek dowiesić, bo, bo już mi nie starczą. Benzynę dostałem, tu benzynę dostałem. Więc tu, tu jeszcze wisi. To taki pokój małego chłopca się robiło do mnie z biura. No, a poza tym cały czas próbujemy, tam jeszcze coś nagrywamy na odcinki e, mechaniczne. I cały czas nie mam kiedy ruszyć warsztat live. A jest taki kanał, słuchajcie, możecie wejść, zasubskrybować, to daje mi na pewno dużo do motywacji. Oczywiście o, różne mazidła, specyfiki, dlatego że no już, już lepiej to wygląda, już się goi. Dopiero, no ten jest trzy dni po tatuowaniu, te są dwa dni po tatuowaniu, ale jest widać, że fachowa ręka to wkuwała. No, tyle ze słowa wstępu. Słuchajcie, o ile ten temat już dawno chciałem zaatakować, a tak naprawdę wielu ludziom nie wypadało, bo faktycznie co się dzieje na froncie, to jest jakaś masakra. Ja mówię tutaj, fajnie w komentarzach ostatnio ujęliście to, co ja powiedziałem w tym vlogu o wojnie, że wojna na świecie trwa od dawna i mamy dużą znieczulicę ludzką, bo jak na innym kontynencie się dzieje wojna, to już nie nasza sprawa, nie? I tam uchodźców się nie przyjmie, ale jak za naszą granicą, to już inna sprawa. No takie lokalne poczucie moralności. I tu, tu, tu się przyznaję wam w tym, co tak myślę, w stu procentach rację, że o tych rzeczach nie myślimy. O tyle Jest taki jeden problem chyba, bo najbardziej e, pokrzywdzony z całej tej e, sytuacji wojennej w tej chwili jest nasz Gwiazdor. Gwiazdor, który zdobył więcej followersów chyba niż sam Instagram ma w sobie. Gwiazdor, który tak naprawdę opanował świat w ciągu tygodnia. Gwiazdor, o którym usłyszał cały świat w ciągu tygodnia. Gwiazdor, przez którego wiele rządów e, światowych e, zachowywało się jak rozkapryszone czterolatki, w tym nasz. Gwiazdor, który zaczął swoją historię, oczywiście to jest żart, ale na początku to była historia prawdziwa. Gwiazdor, który zaczął swoją historię bardzo krótko. Jeden Chińczyk zjadł nietoperza, a teraz cały świat choruje. Tak, Gwiazdor, o którym mówię, to wiecie, to jest Gwiazdor. On ma tutaj taką ksywkę. Ja nie będę mówił, bo algorytmy YouTube'a, wiecie, sruty tuty, on tu się tak nazywa, nie? Gwiazdor, który od dwóch lat rozpieprzył bardzo wiele, już mówimy na terenie kraju, bardzo wiele przedsiębiorstw, wiele fajnych restauracji, wiele studiów tatuatorskich, czy w ogóle jakiejkolwiek działalności gospodarczych zbankrutowało przez to. Gwiazdor, który spowodował, że na początku, w ogóle pamiętacie, te dwa lata temu, kiedy to się zbliżało, każdy bał się dotknąć czegokolwiek, pierwsza kwarantanna, wszyscy siedzieli w domu, zakupy robili, nie wychodzili, no potem druga, trzecia, czwarta, piąta, się robiło dziwnie. I dziś doszło do pewnego kuriozum, bo kiedy nagrywam, to okazuje się, że prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent pierwszego kwietnia schodzą już doszczętnie praktycznie obostrzenia pod tytułem maski i tak dalej. Ale mamy sytuację, sytuację dziwną jak dla mnie, bo wyobraźmy sobie, że oczywiście to jest super pomagać innym i ja uważam, że to jest super inicjatywa, to, że tyle ludzi cywilnych pomaga tutaj w-, dawać schronienie i tak dalej ofiarom wojny z Ukrainy. Ale zapomnieliśmy o naszym obywatelu. I dochodzi do sytuacji kuriozalnej, którą opisał Dziki Trener, jak nie znacie, ale przed nim jeszcze jedna influencerka, którą obserwuję, też to opisała. E, jeden influencer na TikToku też to opisał, gdzie od dwudziestu paru dni wpuszcza się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej dwa miliony, poprawcie mnie już ponoć, ponad e, uchodźców z innego kraju na zasadzie pokazania dokumentu lub nawet już nie pokazania dokumentu, uchodźca wchodź. Lecz dalej w międzyczasie, a przecież nasz rząd tego słynie, że potrafi uchwałę i coś zrobić w ciągu jednej nocy, nie? E, dalej obowiązują bardzo niesprawiedliwe w tym momencie przepisy dotyczące tego, że wyjeżdżasz za granicę, wracasz i dostajesz na przykład obowiązkową kwarantannę, albo masz robić obowiązkowe testy i tak dalej. I zastanawiam się, bo jeżeli faktycznie ostatnia fala jest już taką falą, gdzie nasz przyjaciel wyewoluował do stopnia, że bardzo dużo osób się zaraża, ale bardzo mało umiera, czyli taka ponoć, tak piszą lekarze i naukowcy, ja jestem tylko zwykłym durniem po liceum, czyli naturalna kolej ewolucji wszelkiego rodzaju takich, no nazwijmy to wirusów. To dlaczego nie ma przyznać się, że... I teraz dochodzimy do pewnego kuriozum, w którym ja jako obywatel, który ani nie był anty, bo nigdy nie byłem anty, absolutnie tak się nie wyrażałem, a choć niektórzy uważali, że moje komentarze na Facebooku są właśnie, że jestem w tym gronie anty i w gronie płaskoziemców i w ogóle, no nie, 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 to nie tak to wyglądało i nie takie było moje znaczenie. Ani nie byłem bardzo pozytywnie nastawiony, żeby chodzić w folii na głowie i tak dalej. Jakby racjonalnie podchodziłem. Tam, gdzie trzeba było maskę już dla świętego spokoju, to ją ubierałem e, i tak dalej. Jako pracodawca wprowadzałem minimalne, zgodne z ustawą, karteczka, dezynfekcja, tak, to, to raczej, żeby spełnić oczekiwania w tych rozporządzeń, które, które nomen omen, nie wiadomo, czy były zgodne z prawem, czy nie. Bo teraz się okazuje, że coraz więcej wyroków jest, na przykład jak tłumiono z protesty i tak dalej, że w ogóle to wszystko było niezgodne z prawem i sądy wydają takie wyroki, ale to nie o to chodzi. Zastanawiam się, czy nie doszliśmy do momentu, bo wiecie, zaczął się początek roku znowu tym, że rośniemy, rośniemy, rośniemy. Gospodarka już prawie żadnego kraju nie była w stanie wytrzymać tego, więc niektóre kraje wycofywały się. E, z, nie wiem, czy to Wielka Brytania, czy Irlandia, totalnie z obostrzeń mimo wzrostu zachorowań i przechodziły z tą chorobą do porządku dziennego. I teraz zastanawiam się, w którym etapie Polska utknęła. Bo ja wiem, że obywatel, o którym mówimy, jest najbardziej pokrzywdzony teraz, bo tu był gwiazdorem, tu nagle zniknął ze sceny i pewnie teraz składa skargę do Trybunału w Hadze czy jakiejkolwiek, że zrobili zbrodnię przeciwko niemu. Natomiast jak to dzisiaj jest? Dalej mamy także od dwudziestu czterech dni mamy przepisy złagodzono, żeby jak najwięcej tych ludzi przed wojną e, przyjąć. Dalej ich już nic nie obowiązywało, żadne badania, kwarantanny i tak dalej. O, u nas dalej te przepisy dla nas, Polaków, działały. Działają jeszcze, kiedy to nagrywam. I jeżeli faktycznie byłaby ta fala jakaś wznosząca, no to skupienie takiej dużej liczby osób spowodowałoby eskalację tego problemu u nas w kraju. I teraz pytanie jest, czy my przejdziemy z tym już do porządku dziennego, czy dwudziesty drugi rok jeszcze cały, no bo wiecie, dwudziesty był cały, dwudziesty pierwszy cały będzie rokiem, w którym e, będziemy dalej próbować wykańczać e, nasze, naszą gospodarkę, bo to faktycznie jest wyzwanie, to nie jest wina rządu, że on wykańcza gospodarkę, bo nie wy...
Niewydolna służba zdrowia od lat. To, to trochę jest wina rządu, ale nie obecnego. To jest wina każdego, kto był u władzy od lat dziewięćdziesiątych i spychanie ich na boki, nie? Tak samo było służba zdrowia, policja, wszystkie mundurówki i tak dalej. To wiecznie było zaniedbywane, szkolnictwo chociażby. E, I, i, i to faktycznie obciążyło mocno służbę zdrowia, pokazało pewne ułomności, jakie mamy, niedoskonały system. E, ale cała ta otoczka, która się działa dookoła, była co najmniej niezrozumiała. I teraz, jeżeli to faktycznie jest aż tak, to czemu łagodzimy, albo czemu nie złagodziliśmy od razu? Bo wiecie, stworzyliśmy w jednym kraju dwa światy. Uchodźcy, którzy uciekają przed wojną za naszą granicą i którym się pomaga, i spoko, ja sam pomagam, dobrze o tym wiecie, e, czynnie, a nie tylko słownie. E, I my, Polacy, nie? Obywatele naszego kraju. I tamci ludzie są u nas w kraju, ale ich nie obowiązują już te przepisy na temat naszego przyjaciela z Chin, a nas obowiązują. Czy to nie jest kurwa niesprawiedliwe? O, o to mi tylko chodzi, nie? To jakby ja nikogo nie karzę i nie mówię, że ktoś jest gorszy czy lepszy. Absolutnie nie jest w tym kontekście i nie tak to wybrzmiewa. Tylko czy rządzący się nie zagalopowali? Bo wiecie, czas jest na wszystko. Czas jest przepychać jakieś małe ustawy o braku odpowiedzialności za swoje czyny i tak dalej, ale tutaj wyrównać tą sytuację pandemiczną bym nazwał, to, to już nie. I, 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 i zastanawiam się, bo jeszcze w tym roku ktoś tutaj upomnienie dostał ode mnie z firmy, wychodząc ze stacji bez maseczki. Więc nie rozumiem. I, i, i ludzie, którzy się szczepili raz, drugi, trzeci, taką samą bramkę mieli na granicy, wracając do Polski z wakacji, i musieli ponownie wykonywać testy, a wystarczyło, że ktoś obok stał i był uchodźcą, bo ucieka przed wojną z Ukrainy. Nieważne, czy przez Bangladesz i przez Morze Czarne, czy w ogóle odwiertem z Chin. I już był wpuszczany. I to jest ta sytuacja patowa, o której mówię, że, że, że no mamy ludzi od selekcji prawa i ustawodawstwa. No jakby jest to, uważacie, nie uważacie, że to jest też problem, o którym powinniśmy mówić? O którym się powinno zrobić porządek? No bo wiecie, nie można powiedzieć, że przez dwa lata popełniono zbiorowe jakieś tam kłamstwo, no bo ja nie jestem z tego szczepu, co będzie sknuł teorie spiskowe, absolutnie. No ale jeżeli teraz już jest inaczej i mamy przejść do porządku dziennego z tym wszystkim, bo ja nie mam, nie jestem naukowcem, ale mam bardzo dużą grupę tu pracowników, e, którzy na przełomie grudnia, końca listopada i grudnia do połowy stycznia po kolei przechorowywali to wszystko. Tą ostatnią fazę, tą ostatnią odmianę, tą nowość. Chyba. I, i to już każdy normalnie wspomina, nie? A znowu każdy mówi, że każdy ma znajomego, który zmarł na to, albo zna kogoś.
Ja nie znam osobiście. A to chociażby dlatego, że biorąc pod uwagę te wszystkie pisma, które wypisywało się do Ministerstwa Zdrowia i prosiło się o podanie ilości zgonów bez powikłań dodatkowych, wskazywały na zupełnie inne liczby, a to, że potem afery i te afery pewnie będą przez lata wychodzić, że ludziom na siłę doklepywano kolegę nietoperza, no to to już chyba świadczy o czymś innym, nie? To świadczy o tym, że dość nisko to wszystko u nas stało, więc tak, tak uważam, że no, zapomnieliśmy, nie? Jakby o je-, dwa lata żyliśmy jednym problemem, teraz zapomnieliśmy od poniedziałku do poniedziałku, od rana do rana żyjemy wojną na Ukrainie. Wojną. Bo w ogóle NATO teraz jakiś w ogóle Europa wydaje jurysdykcję, żeby nazywać to agresją, a nie wojną? What the fuck? Więc totalnie jakby chciałem tylko poruszyć temat, czy nie czujecie się z tym niesprawiedliwie, bo ja osobiście się czuję. Ja osobiście się trochę czuję z tym niesprawiedliwie i uważam, że jeżeli faktycznie pierwszego kwietnia to już zostanie złagodzone i to będzie się ludzie z tego wycofywać, to spoko, bo kiedy my przejdziemy do porządku dziennego? No naukowcy są, wiecie, co pół roku była inna teoria. Co pół roku była inna teoria, a ostatnia, ostatni kwartał tego roku, czyli pierwszy kwartał tego roku tak naprawdę, przez wiele krajów pokazał, że przechodźmy już do porządku dziennego. I nie wiem. I tutaj oglądając telewizję też w ogóle bym dostał mindfucka, przełączając między wiadomościami. Ale czytając internetem, ja mam to samo. To wszystko zależy, gdzie, gdzie co czytasz. I to jest chyba straszne. No, dobrze. To taki ostatni vlog z najbliższych, tematyczny, tylko w jednym kierunku, bo tu już jeżeli ktoś chce i nie chce dalej oglądać moje mordy, lokowań i czegokolwiek innego, to tu se może zatrzymać, wypowiedzieć się, ocenić kciukiem w górę, w dół, jak wy sobie myślicie, czy macie podobny tok myślenia, czy może jednak trochę inny. Bo ja mówię, tak troszeczkę dla naszych obywateli to jest bardzo niesprawiedliwe, uważam. I oczywiście nic nie da się porównać z horrorem wojny i tak dalej, bo ja to opisuję od początku, jak się z tym źle czuję i w ogóle jak mi tych ludzi szkoda, ale też nie tylko lokalnie, ale i globalnie. No ale jest to prawda. Jest to już codzienność teraz tak naprawdę. I nie rozumiem, po prostu, po prostu pozwólcie mi to zrozumieć i, i, i tyle. Więc wypowiedzcie się, dajcie znaka. A przechodząc dalej już, o, potem sobie możecie, ci co chcą, to, to, to mogą wyjść. <laughs> Na Facebooku ci co obserwują Michu Michał Jesionowski albo na Instagramie Michał Jesionowski. No ja, ja tak mam, no, słuchajcie, to nic złego, że ostatnio gdzieś tam widziałem zdjęcie Rutkowskiego, że wysyła na Ukrainę dwa z pięciu swoich super aut i, i tylko powiedziałem, że ma ładny łańcuch na szyi, to taki raperski. To...
A wy już, że od razu spina. Albo że Marcin Najman wypowiedział się, że jak będzie walczył z całym kanałem sportowym jeden na czterech, to jak przegra, to się wycofuje, a jak oni przegrają, to zamyka kanał sportowy. No, no to jak jest komentować czegoś takiego? Albo Autoświat, który po raz kolejny poszedł w stronę tabloida Pudelek i zaczyna swoje artykuły, uwaga, ważne, pilne, rewelacja, nie? I w ogóle newsy z dupy i sprzed iluś tam lat. No to, to jak ja mam się inaczej tam na fejsie? No taki już jestem, no śmieszek czasami i tyle. No lepiej mieć takie poczucie humoru, niż nie mieć go w ogóle. Tak jak niektórzy nie mają, mieć kija w dupie. Nie można mieć kija w dupie. Kij w dupie jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwy. Więc tak to wygląda. No właśnie, słuchajcie, od następnych vlogów, czyli nawet chyba jutro, bo już w miarę, no umówmy się, no nie mo- o, zobaczcie, widzicie tą zmarszczkę? Tutaj to nie jest normalna zmarszczka, to jest opuchnięte kolano. Tak mi wypuchła cała noga, że do takich powierzchni się nie powinno zdrowotnie robić, ale ja też wiecie, że zawsze jestem uwiąza- uwiązany czasem i, i robię takie rzeczy i tyle. Już jutro mam nadzieję będę normalnie chodził, bo pierwsza noc, ta noc, gdzie po niej nic nie nagrywałem, ja pierdolę, jaki to był mindfuck dla mnie. Pierwszy raz nie przespałem nocy na stand-by'u, nie? Oczy zamknięte, myślałem, że śpię, ale ja nie spałem. Bo o trzeciej trzydzieści dzwonił telefon, że tam alarm się mi w domku na drugim końcu Polski włączył. Więc od razu byłem richtig. Potem następna noc to jest wczoraj. Ja w ogóle jakoś do tego auta doszedłem. Jakoś wsiadłem w to auto i Opole. Kurwa, kocham was, Opole. Lubię Opole, jest piękne miasto, chcę zacząć teraz zwiedzać, jak będę na dziaraniach i tak dalej. Ale służby odpowiadające za bilety parkingowe, o ile ostatnio dostałem mandat, bo przecież zasłużyłem, bo pan z hotelu mnie nie doinformował, o tyle jak mam wytłumaczyć zdarzenie, w którym mam bilet za szybą? Mam bilet za szybą, włożony. A dostaję z drugiej strony mandat wlepiony pod wycieraczkę za brak tego biletu. I jeszcze ważny był. Dostałem o dziewiątej rano, miałem do siedemnastej ważny, więc teraz napisałem do zarządu Dróg i Zieleni, że skoro wystawili mi mandat, to proszę udowodnić mi moją winę. Ja oczywiście mam bilet, nagrania, <laughs> płatność kartą, ale nie, nie, nie. Ja nie chcę pokazywać, że jestem niewinny. Ja chcę, żeby pokazali mi, że to jest moja wina. I tak zawsze trzeba z nimi ciągać, nie? E, więc tak to wygląda. Co jeszcze ciekawego z takich ważnych newsów? No poza tym, że jak już ta noga jutro będzie chodzić, to po tej działce pochodzę, bo tam się dzieje. E, ta sprawa wielka w sądzie, co się toczy, która naprawdę na YouTubie zrobi rumor, jak ludzie są debilni. E, wczoraj znowu przed rozprawą, która jest w poniedziałek, dostaliśmy pismo. Tak się już, gdzie tonący brzytwy się chwyta i robi z siebie takiego durnia, że to po prostu w głowie się nie mieści, ale, ale okej, jeszcze wytrzymam i prawdopodobnie patrząc na ich tor działania, to nawet jak wyrok będzie, a na pewno będzie na, na mnie pozytywny, bo po opiniach i to wszystko, to nic innego się nie da wywnioskować, to będą apelować, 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 więc pewnie jeszcze z rok albo półtorej różnych apelacji.
No i jak już ta apelacja i finalnie taki wyrok będzie, to wtedy sprawa karna, bo to jest już ze sprawy karnej. Tamta osoba, która mi zakładała sprawę, będzie miała ze sprawy karnej, więc jak tam się dzieje, to już masakra. I tyle. W ogóle w sobotę gnojówkę będę rozrzucał, znaczy się obornik muszę wymieszać w donicach, ale to o tym powiem. Chcecie działkę? No właśnie, to powiedzcie, że chcecie działkę, to będzie więcej działki i tyle, co, co mogę powiedzieć. Ja machnę dzisiaj tego vloga, może go nawet zmontuję. Dzisiaj jest czwartek, więc nawet byłoby spoko. Wracam do działkowania, wracam do sadzenia warzyw, wracam do przygotowania się już w kwietniu do wędkarstwa, to razem z wami. I co? Dajcie znaka, kiedy ten konkurs zrobić. Czy konkurs zrobić w kwietniu i wtedy, nie wiem, weekend z Michem na rybach w kwietniu, w maju, przepraszam, kiedy się sezon rozpocznie. Choć może być jeszcze nie do końca ładna pogoda i może być różna. Czy chcecie, żebym ten konkurs zrobił w maju i wtedy weekend z Michem na rybach w czerwcu? Oczywiście z atrakcji będzie poza wędkowaniem dużo innych, będzie można pojeździć ze mną, czy tam nawet dam się pewnie przejechać, czy Hellcatem, czy, czy, czy Fiatem od bezdomnych bez dachu, czy jakimiś tam innymi ustrojstwami, których nie chcę pokazywać. Więc pewnie będzie, no pewnie będzie ognisko, pewnie zrobię kiełbasę, więc tak się przygotuję odpowiednio do tego, jakżebym nie śmiał inaczej. I tyle. Dobra, słuchajcie, przechodząc do płatnego lokowania produktów, to zostańcie tutaj, bo jeżeli klikacie, wchodzicie i nawet to robicie, to ułatwiacie zadanie i pokazujecie, że te reklamy działają, a tym samym ja kwoty z tych reklam na tym kanale przeznaczam na różnego rodzaju pomocy, nie tylko w walce, postanowiłem sobie, że nie tylko tutaj z Ukrainą będę pomagał, ale też te postanowiłem na razie, dopóki stać mnie finansowo, część yy, większą tych wszystkich rzeczy, które stąd przeznaczam reklamowo, też na różne inne pomoce. Więc przechodząc do tego, to tak samo Mubi się zachowało, właśnie mówiąc o Mubi, e, mamy taką akcję jak Mubi kropka p l. Jeżeli nie wiesz, bo jesteś tu nowy, no to Mubi kropka p l to jest porównywarka ubezpieczeń A C O C N W. I nieważne, czy jesteś mężczyzną zapalonym motoryzacyjnie, czy kobietą, ubezpieczenie jak masz auto, musisz płacić. No i tudzież ta porównywarka, jeżeli wejdziesz w link w opisie, wypełnisz wszystkie swoje dane, dokładnie, tam ilość, ile lat prawo jazdy, ile stłuczek, ile zniżek, dane auta, pojemności, roczniki, województwa, wszystko. Oblicza ci składkę O C A C N W, jaką sobie życzysz, panoćku lub panoćkowa, od najtańszej do najdroższej. I jeżeli ten zakup wydaje ci się konkurencyjny z tym, co ci oferuje ubezpieczyciel, czyli na przykład ubezpieczyciel proponuje ci sześćset, a na Mubi masz pięćset pięćdziesiąt, super. Ale na przykład wydaje ci się mniej konkurencyjny, na Mubi masz sześćset pięćdziesiąt, ubezpieczyciel proponuje ci sześćset. To musisz pamiętać, że sto pięćdziesiąt złotych wraca na twoje konto w ciągu kilku, kilkunastu dni, czyli taka polisa wychodzi ci pięćset złotych.
I to najważniejszy taki szacun, jeszcze raz wielki szacun. Z każdej polisy zakupionej, gdzie jest zwrot wam sto pięćdziesiąt złotych, to osobno Mubi przeznacza od siebie pięćdziesiąt złotych na pomoc w tym kryzysie, który nastąpił, na pomoc w tej wojnie z Ukrainą, czyli na pomoc dla Ukrainy, więc myślę, że to taki ładny ukłon z ich strony i bardzo piękny. Zatem wejdźcie w link w opisie, dajcie znaka, czy działa, czy ktoś skorzystał. No i właśnie, dajcie znaka w komentarzach, bo nie pytałem o to dawno, kto z was skorzystał z yy, Mubi i przyszedł mu zwrot, więc napiszcie po prostu Mubi w komentarzach. Nothing else. Tak się zapowietrzyłem, bo mnie dalej boli. <laughs> Ale już mogę chodzić. Co najgorzej, jak się chwilę zostanę, to jest, to jest najgorzej. W ogóle biorę tą nogę, to ona się jeszcze trzęsie cała. Ale ja jestem psychol. Mój tatuator pozytywnie też. <laughs> Tyle, ile on musiał też wytrzymać godzin, nie? Żeby taką małą igiełką taką powierzchnię zamalować. Ej, dziękuję. Dobrze, uciekam. Do zobaczenia w następnym vlogu. Pewnie jutro, pojutrze, jak będzie ładna pogoda. Daj panie, niech będzie. Trzymajcie się. Cześć.